Pamiętacie, jak mówiłem wam, że będziemy płynąć największym statkiem wycieczkowym na świecie? To jest za 2 godziny. Oni nam podobno od razu walizek nie dadzą, więc trzeba wziąć ubrania na zmianę. Wziąłem klapki i strój kąpielowy. Mamy już wszystko. Na mapie pokazuje, że jesteśmy dosłownie obok portu, ale będziemy jechać godzinę. Podekscytowane?
Tak, bardzo. Ja też. Widać nasz statek.
Jezu, on jest ogromny. Ten statek jest 2,5 raza większy niż Titanic. Będziemy za 20 minut. Uwaga. Mamy terminal A. Thank you. Możemy tutaj zostawić bagaże. 8-3. Pan powiedział, że mamy je zostawić na ulicy. Ja boimy się tutaj zostawić te bagaże. Moja walizka na 100% spadnie. Dobra, biorę ją ze sobą. Chodzimy na terminal. Jest zdjęcie naszego statku. Mamy już bilety. Hello. Passports, please. Yep, thank you. Teraz kontrola bezpieczeństwa. Wszyscy przeszliśmy. Czekajcie, to tyle? To już jest statek. Znowu skanujemy karty. Thank you. O, wow. Czuję się jak na Titaniku. Zapraszam tutaj, panie. Uwaga. Jesteśmy! Mam gęsią skórkę. Brakuje Taylor Swift. I uwaga, teraz nasz pokój. Potrzebujemy ósme piętro. Tutaj jest cały wielki park. Nasza karta leży tutaj. Trzeba ją otworzyć. Uwaga. Proszę tutaj, panie. O, wow!
Pierwszy i ostatni raz porządek.
Specjalnie tu płaciliśmy, żeby mieć balkon. Uwaga! Widać ocean.